KW-220, jak mi kurwa teraz nie wyjdzie, to będę mega, mega wkurwiony. No, matchmaking fajny, ale czy będzie coś naprawdę warte nagrywania, to nie wiem. No to co, pojedziemy w lewo. Standardowo. Jako heavik. Heavik, heavik. Fajnie mi FPS-y idą. No, 42%. Większość pomidory i kurwa, żeśmy znowu przejebali. Już żeśmy kurwa przejebali bitwę.
Ale że byłem bardzo zamyślony i zamiast powiedzieć poproszę o sól, powiedziałem, ty stara kurwo, zmarnowałeś mi 20 lat życia.
O! Mądrze żeś powiedział, Andrzeju. Mądrze, mądrze. To samo sądzę o tej grze. Zmarnowała mi 7 lat życia. O, i patrzcie, po chuj tam Lux jedzie. Po chuj tam jedzie kurwa Su-85. To już lepiej, żeby te M3D tam jechały. No. Też jadą T28, kurwa. No niech się tam napierdalaj. Ło, ło luju, ale on zone-shotował kurwa T28, ty. O, mój kolega Excelsior. I co tam jest jeszcze? I 60 GWT, kurwa. No to ja może... Nie wiem, tam w dół bym pojechał, ale... Mnie rozpierdolą. O, Marder odbił. Odbił. Kurwa, Panzer 4 cię rozna. Chuj ty tam kurwa jechałeś, szmato. Czekaj, bo tu nie mam depresji działa. A. I tak już rozjebali tego Panzer 4. Już jest po nim.
Korzystając z chwili postoju, czy ja mógłbym odcedzić kartofelki?
No. Trollolololol, trollolololol, trollololololololol, trollolololol, lolololol, trollolololol, lolololol, trollolololol, trollolololol. Ja pierdolę, jaki troll ty, kurwa. 2600, kurwa. O luju. Ja pierdolę. 3000 ty.
Ile kurwa? Lubisz to
O, Hetzera rozjebiemy. Dobra, już Hetzera nie ma. O, to odłamkowo burzący mi jebnął. O, teraz mi Excelsior już się widać, widocznie się bardzo kurwił kolega.
Takiego błotnika już nie dostanę.
Co to jest?
Za mało.
Kurwa. Trollolololol.
No chyba tak.
<laughs> Cztery koła, kurwa, odbite przy 600 hapsa, nie?
Nie, no to niemożliwe.
Bo tam Marder jest też. Gdzieś tu? O kurwa, działo mi jedną.
To jest amelinowe!
No bo to jest amelinowe.
Czemu się kurwa rwiecie sobie
O kurwa, Panzer 4 z tyłu.
Kurwa moje pole.
Kurwa mać.
Trollolololol.
Żaden żołnierz kurwa nie siedzi za was nie dowodzi.
Aha.
No.
Bartek! Naprawiaj to i uciekamy do domu.
Kurwa. No rozjeb tego Panzer 4. A ja jadę.
Korzystając z chwili postoju, czy ja mógłbym odcedzić kartofelki?
O. Trollolololol. 5000.
Skąd to zwątpienie?
Kurwa.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Kurwa.
Jak mam się nie denerwować?
No, wyklepiemy.
Trollolololol. 5 koła odbite.
Cwaniaczku, że z piątego przykazania możesz sobie zrobić spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością?
Magia, kurwa!
Skurwego syna zatłukę!
Kurwa, ale go to... No, ale że gościu nawet kurwa nie pomyśli ty, żeby strzelać kurwa goldem, nie?
Co nie wasze?
No, w sumie jak ja patrzę na jego kurwa XVM, to się nie dziwię.
Bartek! Naprawiaj to i uciekamy do domu.
Piękny kurwa jesteś, piękny.
Bo Excelsior ma ogółem chujowego pena. Już go rozwalę.
Dlaczego?
O chuj. Ażem trafił.
Wkurwiaj mnie, bo...
Kurwa. Dostał w dupsko.
To uwal się, kurwa, na pizdę i nawet nie mruknij.
Kurwa, 6 koła odbitego. 5000, kurwa, 800. Taki kozak jestem, kurwa. Nikt nie mógł mnie, kurwa, przebić. O. Kurwa, no. Jebany marder, albo tak blisko, nie? Kurwa, piękna bitwa. 1200 damage'a, chujże goldem. Ty, Lux. Jedź tam. No kurwa, jak oni tam mają tam Luxa, ty. Się tego Mardera boją. Bo on zone-shotuje. Ale we mnie strzelił. To oni go teraz zmasakrują. Ło, ale mu niewiele brakowało. Kurwa.
Wypierdalaj stąd z pokoju już!
GGWP. Kurwa, 1300, 5800 odbitego, stalowa ściana jak chuj. Jak pierdolić 0% na wygraną, jak żeśmy wygrali. Piękna bitwa. No patrzcie, kurwa, ile to medali. Jeszcze patrz, tego użyję magicznego expa, kurwa. Dwa razy mogę? A nie, tylko jednorazowo. Patrz, kurwa, stalowa ściana, opanowany. Duży kaliber. <laughs> Kurwa, jeszcze. Ja pierdolę. To ja miałem najwięcej damage'a, w chuj odbite, kurwa, patrz, 5800 odbitego. Jeszcze zarobiłem 55 koła. <laughs> Ja piebie, ty. Kurwa, ty, co tu się od Janie Pawliło?